Cześć! W tym odcinku przedstawię Ci koncepcję Headless C M S na przykładzie mojej strony. Na ten moment musisz wiedzieć tylko tyle, że Headless C M S to po prostu system zarządzania treścią wykorzystujący wyłącznie backend. Jego rolą jest umożliwienie zarządzania danymi oraz dostępu do nich za pośrednictwem A P I. Headless C M S to idealny wybór w przypadku wykorzystania narzędzi takich jak Gatsby. Zobaczmy zatem, jak wygląda integracja takiego C M S-a z Gatsbym. Pokażę Ci to wszystko na przykładzie dato C M S, który świetnie sprawdził się w moim przypadku. Pamiętaj jednak, że główne koncepcje pozostają praktycznie takie same niezależnie od narzędzia. Proces integracji dato C M S z Gatsbym najlepiej zacząć od dokumentacji. Według dokumentacji Gatsby'ego to tylko kilka kroków. Sam projekt oraz darmowe konto w dato C M S już posiadam. Kolejnym krokiem będzie podłączenie pluginu oraz skonfigurowanie go wykorzystując A P I token. Szczerze mówiąc, nie wygląda to skomplikowanie. No to z pomocą Yarna instaluję plugin. Teraz muszę go skonfigurować. Po prostu skopiuję teraz tą konfigurację do pliku Gatsby config. Zobaczmy, co my tutaj mamy. A P I token skopiujemy za chwilę z dato C M S. Ta opcja umożliwia podglądanie nieopublikowanych danych. W tym przypadku nie będzie to nam potrzebne. I tutaj mamy automatyczne odświeżenie strony w przypadku dodania jakichś danych. Ustawiamy tę opcję również na false. Pozostałe opcje nie będą nam potrzebne. No to teraz potrzebujemy A P I token, który możemy pobrać z panelu dato C M S. Konkretnie po zalogowaniu do dato C M S przechodzimy do naszego projektu. Tokeny A P I dostępne są w oddzielnej zakładce. Utworzę teraz nowy token, który usunę zaraz po nagraniu tego filmu, zatem pamiętaj, aby nie wykorzystywać go u siebie. No i teraz mogę skopiować wygenerowany klucz. Możesz mi uwierzyć lub nie, ale dokładnie na tym polega konfiguracja Headless C M S w Gatsbym. Jednak zanim będziemy mogli wyświetlić jakieś dane, będziemy potrzebowali jeszcze kilku rzeczy. Przede wszystkim musimy je dodać z pomocą dato C M S. Pierwszym krokiem będzie utworzenie struktury, a konkretnie modelów. Utwórzmy więc teraz nowy model. Model będzie nazywał się Article. Teraz musimy dodać do niego kilka pól. Pierwszym z nich z pewnością będzie tytuł, zatem chodzi nam o pole tekstowe. Tytuł będzie potrzebny w każdym artykule, zatem ustawiam odpowiednią walidację. Kolejnym polem będzie tak zwany slug lub canonical. Inaczej mówiąc, jest to po prostu adres tego artykułu. W dato C M S mamy do tego specjalną opcję. Oprócz nazwy musimy jeszcze powiedzieć, na podstawie którego pola ma zostać tworzony ten slug. Ok, zmienię jeszcze tylko nazwę tytułu, aby była pisana z małej litery. No i teraz pozostała nam treść.
Na ten moment te pola będą wystarczające. Teraz możemy dodać nowy artykuł. Jak widzisz, slug tworzy się automatycznie. No i bardzo dobrze. W treści zapiszemy klasyczne lorem ipsum. No i artykuł jest gotowy. Teraz potrzebujemy zrobić dwie rzeczy. Stronę wyświetlającą listę wpisów oraz stronę samego wpisu. Musisz wiedzieć, że istnieje pewna różnica pomiędzy tymi stronami. Mianowicie lista wpisów zostanie dodana jako zwykła podstrona w katalogu Pages. Natomiast strony poszczególnych wpisów zostaną wygenerowane przez Gatsby'ego na podstawie szablonu, który za chwilę przygotujemy. Zacznijmy od listy wpisów. W katalogu Pages nazwa pliku jest o tyle istotna, że stanowi adres do tej strony, czyli w tym momencie mówimy o podstronie blog. Pobranie informacji o liście artykułów wymaga od nas wykonania zapytania GraphQL. Zacznijmy od prostej struktury strony. Już w tym momencie nasz blog powinien być dostępny. Ok, jeszcze nie wygląda, ale faktycznie działa. Teraz musimy wykonać zapytanie GraphQL. W Gatsbym robimy to w ten sposób. No i tutaj wpisujemy zapytanie, natomiast wcześniej musimy wykonać odpowiedni import. Teraz pytanie brzmi, jakie zapytanie powinniśmy napisać? W tej chwili najlepiej skorzystać z dokumentacji datocms, natomiast jest jeszcze jedno narzędzie, o którym muszę Ci powiedzieć. Mianowicie w momencie, gdy uruchamiamy Gatsby'ego, mamy do dyspozycji jeszcze jeden adres. W tym miejscu możemy testować nasze zapytania. Interesują nas wszystkie artykuły, zatem wygląda na to, że musimy zacząć w ten sposób. Teraz mamy do dyspozycji kilka opcji. Edges to ta, która nas interesuje. I teraz konkretne elementy oraz ich właściwości. Zobaczmy, co zwraca to zapytanie. Mamy tutaj oczywiście obiekt JSON o odpowiedniej strukturze. Teraz musimy wyświetlić go na stronie. Zacznę od tego, że skopiuję to zapytanie. No i teraz możemy uzyskać dostęp do tych danych w ten sposób. Aby wyświetlić teraz listę artykułów, musimy po nich odpowiednio przeiterować. Iterując po elementach, musimy zadbać o to, aby każdy z nich posiadał unikatowy klucz. W przypadku artykułów jest to slug. I teraz tytuł naszego artykułu powinien pojawić się na stronie. Wow, i faktycznie to działa. Teraz musimy zadbać o to, aby można było w niego kliknąć. Na początek dobrze będzie dodać tutaj link. Oczywiście link nie będzie teraz działał, ponieważ musimy zadbać o wygenerowanie stron. Generowanie stron będzie odbywać się na podstawie szablonu, który teraz musimy utworzyć.
Tutaj zaczynamy dokładnie tak samo jak w poprzednim przypadku. W tym miejscu musimy napisać takie zapytanie GraphQL, aby pobrać informacje wyłącznie o jednym artykule. Struktura takiego zapytania wygląda tak, natomiast zwróć uwagę na to, że mamy tutaj zmienną slug. Na pytanie, skąd ona się bierze, odpowiem Ci za chwilę. Wcześniej musimy odpowiednio skonfigurować Gatsby'ego. Tymczasem przechodzę do pliku Gatsby Node, w którym będziemy generować strony. Generowanie stron w Gatsbym odbywa się za pomocą specjalnego A P I. W tym przypadku skorzystamy z metody createPages. Tak wygląda szkielet tej funkcji. Tutaj musimy wykonać zapytanie o wszystkie artykuły, na podstawie których utworzymy strony, odwołując się do tego A P I. Struktura zapytania GraphQL jest już nam znana, ponieważ wykorzystywaliśmy ją na stronie blog. Teraz musimy wykorzystać informacje o pobranych artykułach oraz szablon, który utworzyliśmy, do tego, aby utworzyć strony. Zapisuję pobrane informacje w zmiennej oraz to samo robię z szablonem. W tej chwili już nie pozostało nic innego, jak po prostu przeiterować po artykułach i utworzyć na ich podstawie strony. W ten sposób tworzymy strony i dokładnie tutaj mamy odpowiedź na pytanie, skąd bierze się zmienna slug. Jest ona przekazywana jako kontekst tej strony. Zatem informacje, które przekazujemy w Gatsby Node, możemy odczytać w pliku szablonów w taki sposób. Więc tutaj odczytujemy informacje przekazane w kontekście, a tutaj te zwrócone z GraphQL. Teraz musimy je tylko wyświetlić. Aby strony zostały teraz wygenerowane, musimy ponownie uruchomić Gatsby'ego. No dobra, wygląda na to, że nasz blog działa. Musisz przyznać, że wcale nie było to takie trudne. Jak widzisz, w tym filmie bardzo szybko zintegrowaliśmy Headless C M S z moją stroną. Okej, jak na razie to tylko podstawy, ale wydaje mi się, że to, co najważniejsze, zostało powiedziane. W tej chwili nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Cię do zapisania się do mojego newslettera oraz subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Pamiętaj jeszcze o tym, aby subskrybując kanał na YouTubie, wcisnąć ikonkę dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!